Witam Cię bardzo serdecznie na tym nagraniu lub na spotkaniu, jeżeli jesteś na żywo. I chciałbym, abyś, drogi słuchaczu, wiedział, że informacje zawarte w dzisiejszej prezentacji są tylko i wyłącznie elementem edukacji, przekazaniem moich doświadczeń, nie są poradą finansową i każdy musi zweryfikować usłyszane dzisiaj dane. Mimo tego wstępu zachęcam Cię, abyś przeanalizował i sprawdził sobie pewne sformułowania, pewne zwroty, ponieważ one dla mnie były obce. Ja tego nie znałem, nie rozumiałem, nie wiedziałem, co to znaczy metaverse, a tym bardziej finanse w tych metaversach, nie wiedziałem, co oznacza skrót MetFi i takich kilka innych, które trochę będę jaśniej omawiał. Jednakże rozumiem, co to znaczy komuś pomóc. Ja wiem, że to nie zmienia całego świata, ale zmienia cały świat dla tej osoby, która otrzymuje tą pomoc. Dlatego zachęcam Cię, abyś bardzo uważnie potraktował to, co usłyszysz i posprawdzał rzeczy, które zobaczysz. Jestem częścią społeczności MetFi, tak naprawdę jestem współwłaścicielem tego przedsięwzięcia i chciałbym, abyś wiedział, że wizją jest stać się numerem jeden na świecie inkubatorem dla projektów Web trzy, Metaverse i A I. Jak widzisz, już teraz się pojawiają nowe słowa, być może je znasz, być może nie. Jeżeli znasz, to super, jeżeli nie, to powinieneś sprawdzić, co to jest Web trzy, co to są metaversy, czym się zajmuje tak naprawdę sztuczna inteligencja. I chciałbym, abyś wiedział, że właśnie MetFi daje szansę uczestnictwa każdemu chętnemu, niezależnie od zamożności portfela i możemy się podzielić tymi zyskami, dlatego że zajmujemy się tak naprawdę inwestowaniem. I jest to inwestowanie głównie w oprogramowanie, bo cały internet tak naprawdę, czy to było Web jeden, czy Web dwa, czy to Web trzy, o którym właśnie opowiadam, to jest nic innego jak właśnie oprogramowanie. Ten komputer, ten telefon komórkowy, ten laptop byłby bezwartościowy właśnie gdyby nie to oprogramowanie. I każdy musisz sobie przeanalizować, co się opłacało, czy to jest prawda, czy to jest fałsz i czy się opłaca inwestować w nową generację internetu. Ponieważ jestem anglojęzyczny, posprawdzałem sobie właśnie na przykład, jaką prognozę może mieć rynek, jaki potencjał tych metaversów i okazuje się, że magazyny ekonomiczne The Time czy Global Finance mówią, że będzie ponad pięć miliardów użytkowników w przeciągu najbliższych lat korzystać właśnie z tego nowego internetu.
tych metaversów i prawdopodobieństwo stopy zwrotu, czy też rozwoju ekonomicznego to jest ponad trzydzieści tysięcy procent. To jest ponad trzysta razy od momentu, kiedy ten raport został napisany. I to mi dało do myślenia, wydawało mi się, że to jest strasznie dużo, ale jeżeli sobie policzyłem, że co roku tą wartość będę podwajał, <clears throat> to okazuje się, że na przestrzeni sześciu, siedmiu lat mogę mieć sto razy tyle. Czyli muszę się zastanowić, co się wydarzyło w moim życiu za ostatnie sześć, siedem, może dziesięć lat i czy ja jestem w stanie co roku podwajać te pieniądze. I okazało się, że do tej pory tego mechanizmu nie umiałem, nie rozumiałem. Kiedy wszedłem tutaj i zacząłem się edukować, zrozumiałem, że jest to możliwe. Czyli odszedłem od tych e, tradycyjnych finansów, gdzie uważałem, że mam zdywersyfikowane portfolio, starałem się mieć nieruchomości, starałem się mieć trochę złota. Nie miałem dzieł sztuki, bo było to dla mnie za drogie. Akcje, obligacje, pośrednicy, maklerzy, nie było to dla mnie po drodze, i, a funduszy inwestycyjnych nie rozumiałem. I kiedy pojawiły się właśnie zdecentralizowane finanse, to też warto, żeby sobie wpisać, co znaczy DeFi, zdecentralizowane finanse, zobaczyłem, że tutaj jest bardzo szybki czas reakcji, praktycznie nie ma prowizji, praktycznie nie ma opłat, nie ma pośredników i, to, i czas w czasie rzeczywistym. I to było dla mnie kluczem, czyli odchodzę od scentralizowanych finansów, jakieś tam brokery, nie brokery, a przerzucam się na zdecentralizowane finanse, ponieważ wszystko mogę trzymać na swoim portfelu. Ja na przykład korzystam z MetaMaska, ale ktoś inny może korzystać z Trust Wallet lub innych. I wiem, że to jest moje. Nikt mi tego nie może odebrać, ponieważ pieniądze, jeżeli ktoś trzyma w tradycyjnym banku, no to niech sobie sprawdzi, ale to pieniądze są w banku i bank ma wobec nas zobowiązanie, <clears throat> abyśmy, no to niech sobie każdy sprawdzi, może tutaj nie będę mówił. I dlaczego MetFi? Ponieważ kiedy ja mówię o zdywersyfikowanych inwestycjach w MetFi, właśnie mam zdywersyfikowane inwestycje jako aktywa cyfrowe i one są bardzo zróżnicowane, ale wszystkie właśnie są oparte o tą nową generację internetu, czyli Web trzy, metaverse i sztuczną inteligencję. Jak widzimy, różne nazwy Evermoon, Sandbox, Big Time, jakieś Medbot, widzimy jakieś kryptowaluty, Solana, Bitcoin, B N B, czyli widzimy, że mamy do czynienia z aktywami cyfrowymi. Jeżeli ktoś sobie sprawdzi wykresy, jak to się rozwijało za pięć dziesięć lat, widzi, że te aktywa cyfrowe, tradycyjne finanse biją łeb na szyję Ale co najważniejsze, trzeba się edukować i wiedzieć, co warto, żeby nie wchodzić w jakieś monety, coiny, których nie znamy albo mogą nas oszukać, mogą nas naciąć, a żeby mieć pewność. I dlatego ja dołączyłem do MetFi DAO, czyli do takiej zdecentralizowanej, autonomicznej organizacji, ponieważ tutaj jest wszystko transparentne. Ja tu nikomu nie muszę wierzyć, ja pomogę to sprawdzić. Oczywiście trzeba się nauczyć, wiedzieć, jak to sprawdzić, ale wiem, że nikt mnie tu nie oszuka, bo ja już to potrafię. Czyli MetFi jest zdecentralizowany, jest na oparte o technologię blockchain, tak jak Bitcoin, czyli jeżeli ty posiadasz na swoim portfelu, to to jest twoje, nikt tobie tego nie może odebrać i ta społeczność się właśnie samoreguluje poprzez różne głosowania i nie ma tutaj szefa. To jest ważne, czyli nie można nas stąd wyrzucić. My możemy sami zrezygnować, sprzedać nasze udziały, ale nie ma osoby nad nami. Wszyscy jesteśmy współpartnerami na równych zasadach i co najważniejsze, nie mamy kosztów, bo to nie jest firma i nie mamy zadłużenia. I to jest chyba najważniejsze, że nie ma tutaj długów. Oczywiście, <clears throat> żeby to działało, to jeżeli mówimy o aktywach cyfrowych, to token MetFi to jest ten udział. Tylko że w aktywach cyfrowych to się fachowo nazywa token. Czyli w tradycyjnych finansach mieliśmy właśnie akcje, udziały, tutaj mamy tokeny. I te tokeny możemy sobie kupić na giełdach scentralizowanych, zdecentralizowanych. Każdy kupuje tam, gdzie chce, w zależności gdzie się czuje bezpieczniej. Jednakże kupienie samego tokena i trzymanie go w portfelu jest troszeczkę jak bitcoin czy inne aktywa. Jeżeli one wzrosną w cenie, to my zyskamy, jeżeli one spadną, to stracimy. Jednakże ja chciałbym zachęcić do funkcji, którą MetFi posiada, a mianowicie coś takiego jak staking, czyli my możemy wykorzystać zasoby kryptograficzne do pracy na naszą korzyść. Jeżeli miałbym to do czegoś porównać, to jest mm, troszeczkę jak zarabianie odsetek na koncie oszczędnościowym albo na lokacie. I właśnie poprzez to, że my zamrażamy swoje tokeny, my wspieramy sieć i w ten sposób zapewniamy jej bezpieczeństwo, a w zamian za to właśnie zdobywamy nagrody, często w postaci dodatkowych monet czy też tych tokenów. Także zachęcam, tutaj jest link, żeby sobie posłuchać, co to znaczy Proof of Stake.
No i żeby właśnie do tej organizacji MetFi DAO dołączyć, należy sobie podłączyć portfel MetaMask i, że tak powiem, uzyskać takie użytkowe N F T. Jest to plik cyfrowy, który zawiera oprogramowanie i to oprogramowanie daje nam dużo przywilei. I najważniejszym tym przywilejem to jest właśnie ten staking, który troszeczkę chciałem wytłumaczyć, jak działa. Czyli to oprogramowanie działa bezterminowo i nam wytwarza co dwanaście godzin w procencie składanym dodatkowe te tokeny. Oczywiście proporcjonalnie do tego poziomu N F T, który sobie na, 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 no potrzeba go nabyć, tak? I do bazy tokenów, którą posiadamy, czyli to, co kupimy na giełdzie. Jeżeli my to połączymy, to wtedy nam się to, można powiedzieć, mnoży. Ponieważ to jest nasza własność, my możemy zrobić z tym, co chcemy. Możemy w każdym chwili, w każdej chwili to sprzedać na wolnym rynku lub też możemy odmrozić jakąś część naszych udziałów i sprzedać to na giełdzie. I ten okres odmrażania trwa siedem dni. Jeżeli ktoś to nie rozumie, a ma na przykład, nie wiem, sto milionów dolarów i chciałby te sto milionów dolarów albo sto milionów złotych z banku wycofać, nie wycofa go w tym samym dniu, kiedy zgłosi. Po prostu na dyspozycję się czeka i też tu parę dni trzeba zaczekać, aby te swoje środki finansowe móc wycofać. Także mechanizmy są bardzo podobne i jak widzimy, mamy różne wartości tego N F T, czyli to oprogramowanie kosztuje, każde następne jest droższe, ale daje nam właśnie ten przywilej, że ilość tokenów, które posiadamy, to zamiast nam się podwoić albo potroić, może nam zrobić razy osiem, razy dziewięć, razy dziesięć w tym samym okresie czasu, tak? Czyli co dwanaście godzin proporcjonalnie więcej tych tokenów nam się namnaża, tak? Czyli ostatni kontrakt, ten najdroższy, wytwarza dziesięć razy tyle dodatkowych tokenów, monet, co ten kontrakt pierwszy. Każdy powinien sobie <clears throat> policzyć, co mu się najbardziej opłaca, jeśli mówimy o dochodzie pasywnym, długoterminowym. Jeżeli ktoś jest niecierpliwy i chciałby tu i teraz, to dla osób każdej, która ma poziom delfina albo powyżej, czyli ma trochę środków, żeby zainwestować, jej się opłaca skorzystać z takiego przywileju, aby skorzystać z robota do tradingu, czyli sztuczna inteligencja może za nas obracać tymi pieniędzmi. No ale jak prawo ekonomii mówi, pieniądz robi pieniądz, więc żeby tutaj nas koszta tych tradycyjnych finansów, mimo że to jest już, jakby widzimy, po blockchainie, ale robot działa we współpracy z tradycyjnymi finansami, tak? No bo trading to są tradycyjne finanse, więc żeby nas te koszta tutaj nie zjadły, tych wszystkich prowizji, opłat i tak dalej, no warto tutaj większą pulą dysponować, ale co jest najważniejsze, tutaj nie poświęcamy swojego czasu. Wsadzamy kapitał i robot, sztuczna inteligencja za nas wykonuje te wszystkie operacje. Oczywiście, jeżeli ktoś zna język angielski, to sobie może przetłumaczyć te wszystkie wartościowe punkty, ale co, co warto wiedzieć? Żeby podnieść swój poziom do delfina albo wyżej, żeby mieć do tego dostęp, żeby to polecić swoim znajomym, żeby mieli do tego dostęp. Od każdego polecenia dostaniemy dziesięć procent w czasie rzeczywistym na swój portfel, czyli za pozyskanie kapitału do inwestowania my dostaniemy swoją, jak to się mówi, garżę. I myślę, że to jest bardzo fajne i każda osoba rozumie podstawowe wykresy, tak? Czyli jeżeli na początku bardzo dużo tokenów przybywa, to one mają bardzo niską wartość. W momencie, kiedy te wszystkie inwestycje mamy, które mamy poczynione z, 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 z właśnie portfolio inwestycyjne, ten robot, który będzie wytwarzał też, mm, obracał tymi pieniędzmi i trochę z tych prowizji właśnie idzie do skarbca, to zrozumie, że wartość skarbca będzie bardzo dynamicznie rosnąć, a kiedy ta ilość tokenów jest ograniczona i ona już praktycznie potem będzie stała, na razie przybywa, to w momencie, kiedy te linie się przetną, no to każdy będzie bardzo, bardzo zadowolony. Oczywiście, jeżeli ktoś jest nowy, może tych mechanizmów nie rozumieć, dlatego ja wtedy poświęcam czas na rozmowę indywidualną, aby wytłumaczyć to jak najlepiej. Ale jeżeli ktoś już w tym świecie aktywów cyfrowych ma trochę rozeznania, no to ja tak naprawdę tego nie muszę tłumaczyć, co najwyżej mogę potwierdzić, czy jego tok rozumowania jest poprawny. Jeżeli ktoś się pyta o bezpieczeństwo, MetFi ma sprawdzone wszystkie linie kodu, wszystkie inteligentne kontrakty. Jesteśmy w top dziesięć procent najbezpieczniejszych projektów opartych o technologię blockchain i o tokeny, czyli o kryptowaluty. Nie wszystkie właśnie się poddały pod taki audyt, dlatego ludzie na kryptowalutach też potracili pieniądze. Także myślę, że jeżeli ktoś chce się czuć bezpiecznie, to my mamy właśnie przez CertiK, to jest taka firma, która się zajmuje bezpieczeństwem w technologii blockchain, mamy ten audyt zrobiony co gwarantuje mi to bezpieczeństwo, bo ja się na tym nie znam, bałem się tego, nie wiedziałem, czy są dziury, ale okazało się, że tutaj jest fajnie. I to też jest znowu informacja, jeżeli ktoś wie, wie, że to ta informacja, którą przekazuję, jest bardzo wartościowa. Jeżeli ktoś jest nowy, no to musi sobie w Google sprawdzić albo po prostu mi zaufać, no i w ten sposób będziemy budować zaufanie. A zaufanie się buduje właśnie poprzez wspólne spotkania, takie eventy, gdzie my się bawimy, edukujemy, nawiązujemy nowe znajomości. Także ja zachęcam, aby brać udział w różnych takich spotkaniach, takich eventach, bo wtedy nabieramy tej pewności siebie i wspólnie, międzynarodowo, bo wszystkie rynki świata są otwarte, właśnie się rozwijemy, właśnie głosujemy, w jakie projekty można by było jeszcze, w jakie startupy zainwestować, bo przez to, że jest nas dużo, jak na zdjęciu widzimy, to my mamy na tyle potężny budżet, że dostajemy w hurcie zawsze jest taniej, no tak powiem, po chłopsku, prostym językiem. Czyli jakbym miał ten podsumować, dlaczego MetFi, to to by był ten slajd. Na jednym slajdzie wszystko. Ja jako współwłaściciel mam dostęp do skarbca. Nie mam obowiązku rekrutacji, ale dzielę się z informacją z innymi osobami. Zapraszam do projektu, ponieważ projekt przynosi dla mnie fundusze, tak, na codzienne życie. Oczywiście za pozyskanie kapitału do inwestowania ja dostaję prowizję i chyba każdy chce za zaangażowanie, za wykonaną pracę otrzymać prowizję. Jak widzimy, fundusze, jeżeli się przesuniemy już z lewej na prawą stronę tego slajdu, to fundusze, które są w skarbcu, właśnie są inwestowane w te różne rzeczy i te, te różne inwestycje mają przynieść właśnie zysk, tak zwane dywidendy. No i wiadomo, że jeżeli akcje rosną na wartości i są te dywidendy, no to jest wzrost aktywów, czyli profit dla skarbca, a profit dla skarbca właśnie nam indywidualnie wypłaca dywidendy. W zależności od tego, ile kto posiada tych udziałów, tych tokenów, taką swoją działkę otrzyma. Także myślę, że to jeżeli dla kogoś ten slajd jest w dalszym ciągu skomplikowany za dużo, zapraszam na rozmowę indywidualną lub jeżeli oglądasz tego nagrania, to skontaktuj się z osobą, która Cię poinformowała o tym projekcie, o tym wspólnym inwestowaniu i na pewno się spotkamy na kolejnym spotkaniu lub indywidualnie, aby to omówić, wyjaśnić, bo wiedza jest najbardziej wartościowym elementem, a tak naprawdę podjęciem decyzji, bo ja zacząłem od stu dolarów, ponieważ tego nie znałem, nie rozumiałem, bałem się, ale Dzięki temu potraktowałem to jako szkolenie i zobaczyłem, że to jest coś fajnego, także zachęcam Cię, nie bój się, a nawet jak się boisz, to zaryzykuj sto dolarów i sprawdź od środka, abyś miał dostęp do wszystkiego, do biura, żebyś sobie mógł się pobawić tymi suwakami i wtedy wiesz, że jeżeli posiadasz milion albo więcej, to tobie się to po prostu opłaca zainwestować. Także bardzo dziękuję serdecznie i proszę o wszystkie komentarze lub pytania w linku pod nagraniem lub jeżeli jesteś na żywo na prezentacji, to właśnie po tej prezentacji jest czas na pytanie i odpowiedzi. Dziękuję serdecznie.